Siemano widzowie, witam w kolejnym odcineczku na kanale, no właśnie na tym kanale, czyli inaczej na kanale Zzzajcuu. Pewnie się spytacie, czemu się nazywa Zzzajcuu YouTube, mam po prostu taką nazwę, a ja mam ksywkę Zzzajcuu, więc zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem. A teraz znowu, znowu nagrywamy Bed Warsy, tak. Bed Warsy, mój chyba ulubiony tryb. W ogóle patrzcie, to są wszystkie tryby. Ostatni właśnie był ten, to był box PvP, pierwszy był to, a teraz znowu Bed Wars. 3 na 3. Jakbyście nie wiedzieli, to ja właśnie dzisiaj wyjeżdżam do babci i mnie nie będzie przez tydzień, więc to są filmiki na zapas. Na zapas, więc nie oglądajcie ich wszystkich naraz. Dobra, lecimy, jesteśmy niebiescy. Widzicie, mam niebieską zbroję, więc jesteśmy niebiescy. Tak jak zwykle 40 złota, znaczy 40 żelaza i dopiero wtedy sobie zaczniemy gierkę. Ale. Dobra. Wszystko się chyba nagrywa, jest ok. Więc wbijamy. O, ja już mam 50. Jeden. Chyba. Ja pierdzielę, co za debil. Co ty żeś zrobił? Przesuń się. Mordo, to już jest wszędzie. Mordzio. Ja rozumiem, że nam nikt nie rozwali tego łóżka. Co ty robisz? Czemu ty to wszystko rozwalasz? Ja pierdzielę, dobra, co za cham. Ja se na to wydaję, a chłop mi przychodzi i wszystko niszczy. Dobra, jeszcze raz, dobra, tak 10. Okej, to mi się podoba, dużo refili. I teraz to, bo jakbyście nie wiedzieli. A jeden z nas w ogóle chyba wyszedł. W tamtej rundzie mi chyba te silverfishy uratowały życie, te silverfishe, te małe te robaczki. A kiedy ja sobie w ogóle zbrojkę kupiłem, tą cierniową? Sam w sumie nie wiem.
Dobra, to dalej sobie kupujemy te silverfishe. To jest najlepsza rzecz. Bo te silverfishe się bardzo opłaca, właśnie te kuleczki białe. Zbieramy sobie teraz na mieczyk żelazny, czyli 7. <coughs> Oj, przepraszam. Dobra. W ogóle zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem. Tak przy okazji, jak tu sobie stoję. O, dostałem. <coughs> Ja pierdzielę, napiszcie mi na zdrowie w komentarzu. Dobra, 9 to już jest. Jestem debilem, że ja kupiłem koksa przez przypadek. Chcesz co mordę na koksika wziąć? Halo? Ej, patrz, tu leży koks dla ciebie. Ej! Debilu. Mam 6, chyba to zebrało. To nakupłem zbroję, jak już mam 10. Dobra, walimy te silverfishe, niech się tylko ktoś do nas wbije. Jesteśmy teraz niezniszczalni. 11 złotka. Mamy łóżko, mamy łóżko, dobra. 12. Szybka żelazna zbrojka. Mam żelazną, mam żelazną zbrojkę. Teraz jeszcze szybko sobie żelazny mieczyk zrobimy. Jeszcze więcej silverfishy. Robimy ich armię. Już mam 11! 6 koksów, żelazną zbroję i prawie żelazny miecz. Jeszcze mam stack 10 tego. Ja pierdzielę, co ja zrobiłem. O. Ale dwa, chyba coś nie poszło, chyba coś nie gra. Ha, on dał sandstone, to jeszcze szkło. Pierdzielę, co za ziombel. No dobra. Lecimy, wygrywamy tą arenkę. Kto nam zabroni? Chyba na pewno nie Nikodem. O, już mam 7. Kupujemy sobie żelazny mieczyk.
Proszę, weź go sobie. Jeszcze więcej silverfishy. 13! Tak! I wiecie, to już jest dużo, 13. Szczerze rage'a bym dostał. Ale tyle dostał na mordkę, dobra. I co teraz zbieramy na fireballa. Nie idzie nikt do nas? Nie idzie nikt do nas. I brawo. <clears throat> Jesteśmy oddaleni od rzeczywistości. Może na diaksy poszli. Czyli nikt nie spadł. Diaksy tak. Polska. A w ogóle jakbyście chcieli zobaczyć na moim kanale jakąś piosenkę, to mogę zrobić. Znaczy wiecie, już jest na przykład pomarańczowe, jest na moim kanale, jest tajny agent chyba, jest bardzo dużo tych piosenek. Ja pierdzielę. Ale nikt nie widzi. Ojej, oj, 8 diaksów, se robimy szarpika. On coś na środek przewydawał. Dobra, to ja ci robię szarpa, mordo. I mamy Sharpness 1! On nam zrobił prota? Mi się wydawało, nie. Ja pierdzielę, oni tam robią sobie obsa własnoręcznie. Dwa fireballe. Ile mam złota? 15? Dobra, jeszcze diamentowa. O, kupiłem łuk. Poczekajcie, bo to wszystko tutaj muszę ustawić.
Okej. Idę sobie kupić kolejne strzały, dobra. Tyle mi ich wystarczy. Jeszcze ten. Kupujemy tak. Na łuk. Na strzał, dobra, 30 strzał. Dobra, lecimy. Straciliśmy łóżko? Gdzie jest ten mój? Ten mój dalej nie zginął. Ten mój kogoś podjeżdża. Jeden, dobra, tak. Tak, tak. I jeszcze raz tak. I robimy takie te. To jest mega zajebiście przydatne. Dobra. Kupujemy teraz to. Jeśli ktoś wbił mnie, to on, dobra, okej. Narzędzia to... Ale za ile jest ten badyl? Za 5 złota. To nam na niego za chwilę starczy, dobra. Dobra, teraz zaczekamy na 5 złota. Lecimy dur! Dobra, już nie czekam na to nawet złoto. Tak. Nie. Pikło to głośno, ale ledwo. Ej, powiedzcie, czy oglądacie Paliona. Tak szczerze nie, ale słyszałem, że wypuszcza on nową piosenkę. Więc może nawet na nią wpadnę, bo jak go jeszcze oglądałem, to bardzo lubiłem, ale tą jego piosenkę. Ale coś tam było o jakichś dziewczynach. Powiecie, oj, Nikodem, dlatego, że tam są dziewczyny. No i jaja wam wygięło. Kupuję te i jeszcze kupię tego badyla knokującego. I teraz... Nie no, straciliśmy łóżko.
Fireball jump? Nie zrobiłem fireball jumpa. Nie mogę wpuścić fireballa. Coś jest nie tak. O, dobra, zrobiłem fireball jumpa. Dobra. 8 i ja wchodzę na tego w górę. Dobra. I se na razie tutaj stoimy. Ja nie wiem, czy on nam zrobił prota. Kurde. Chyba nie. Zrobił nam, mamy prota 1, okej. Patrzcie, zrzucimy sobie kogoś. Dobra, szybkie skupienie. I zrzuciłem kogoś, czy nie? Chyba nie. Dobra. Co, lecieć się z nimi klepać? Mam patyka za drutem jeden, mógłbym niby kogoś sknokować. Dobra, lecimy. Co się stało? Aha, dostałem z łuku. No to fajna arenka. To dobra. No to widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że no, będziecie na nim. No, wiecie, to są filmy na zapas, więc przez tydzień nie będzie. No i co mam wam więcej do powiedzenia? Więc pa!